Not make the Holy Spirit sad.
Nie zasmucajcie go tym.
But he also said something else very, very powerful.
Dodał jeszcze coś, co miało niesamowitą moc.
He talked about the many forms in our lives and in the world where we resist the Holy Spirit.
Mówił o tym, jak w naszym własnym życiu na wiele sposobów stawiamy mu bariery, granice.
He warned us about resisting the Holy Spirit.
Mówił o tym, jak stawiamy opór Duchowi Świętemu.
The string players will say, I do not want to practice.
Ci, którzy tutaj są na instrumentach, instrumentach smyczkowych, mówią, nie, nie, już nie mogę ćwiczyć dalej.
Resisting the Holy Spirit.
Oporujecie Duchowi Bożemu.
The singers will not want to practice.
Chór może też już nie ma sił, żeby dalej ćwiczyć.
Resisting the Holy Spirit.
Stawiamy opór Duchowi Bożemu.
All the technicians who take care of the microphones and everything else, if they don't do their job, resisting the Holy Spirit.
Ci wszyscy technicy, którzy nam dzisiaj pomagają, jeżeli by tego nie zrobili prawidłowo, też oporują Duchowi Bożemu.
And John Paul talked about many forms of resisting the Holy Spirit.
Jan Paweł drugi mówił o tym, jak na wiele sposobów stawiamy mu opór.
We see this in the world today with war, with poverty.
Widzimy dzisiaj wojny, które nas otaczają na świecie.
Ejku. Wypił trochę piwa, bo
Przykład. Już się tam ktoś
Wychodzi te drugie i ja za pięć minut zmieniam zdanie. I co wtedy? To jest zgoda, czy nie ma zgody?
Na logikę biorąc nie ma.
Ale to jest droga,
Ale jak masz na piśmie?
to jest droga, droga do państwa policyjnego, bo że przy każdej potencjalnej parze osób, które są sobą zainteresowane, powinien chodzić jakiś
Mądra sentencja Leonarda Czyża, bo w tym właśnie jest ambaras, gdyby dwoje chciało naraz.
no właśnie,
Stara, stara maksyma.
który w takiej sytuacji będzie pobierał przynajmniej ustne, ustne oświadczenia, czy się godzimy, czy nie. No to jest sposób na rozwiązanie yy, problemu bezrobocia, który i tak w Polsce nie istnieje. To możecie uchodźcy przy każdej parze matki uchodźca chodzić jako notariusz i ewentualnie odbierać takie oświadczenia, ale bariera językowa, bariera kulturowa, także cały czas
Dobra, tam Google, tłumacz, ty jesteś charyzmatyk.
Proszę Państwa, jedno jest pewne, lewica, na nią zawsze można liczyć.
odbierają.
Nie.
Pani poseł Scheuring-Wielgus zdaje się z wiosny, Roberta Biedronia, Robert Biedroń do parlamentu, Krzysztof Śmiszek do parlamentu i pani Scheuring-Wielgus też się założyło do wszystkim emerytom albo osobom, które czekają na świadczenie emerytalne, że to, że mają czternastkę ogołoconą o tysiaka bez mała, to jest robota lewicy. Pomysł.
Znaczy to Lewica powie, że to jest koalicji pomysł.
Nie. To wszyscy powiedzą wtedy koalicja, że to jest wina PiSu, to nie bądź naiwna.
Nie no, no nie no, PiS przyjął w ustawie to właśnie specjalnie, żeby nie można było tego w ogóle zabrać. Zejdźmy z Lewicy, bo to, na ten temat to powiem tak, do rana moglibyśmy dyskutować, jak Lewica e, nam umila życie. Ja tylko powiem w skrócie,
To za lewicy był taki dowcip właśnie dla emerytów i to chyba y, tak zmierzamy ku temu, tak powolutku, powolutku, albo nawet i coraz szybciej, patrząc na obcięcie czternastki. To właśnie za czasów P R L u były takie hasła. Emeryci, popierajcie partię czynem, umierajcie przed terminem.
to skończmy temat Lewicy, bo ja chciałabym ci pokazać i Państwu również, jak dzisiaj w Boże Ciało wyglądały na przykład ołtarze ruchome na czterech kołach. Widziałeś takie ołtarze na Boże Ciało?
No, mówiłaś, że one są ruchome, one są nieruchome.
Generalnie mogą się poruszać.
No tak, ale teraz się nie poruszają.
Ale wiesz, wiesz co tu jest najlepszego?
Ja rozumiem, gdybyś mi pokazała na przykład te łódki w Czerwińsku dzisiaj, jeżeli dobrze wymawiam nazwę, jeżeli źle, to przepraszam, ale tam łódkami te ołtarze wozili. I to było ładne, to było takie rzeczywiście zjawiskowe i obrazowe, tak.
No, ale to też jest ładne. A ja ci, a ja ci powiem, dlaczego to jest ładne. Bo gdyby strażacy nie dostali dofinansowania na wozy, te, których, z których zrobili taki użytek, to tych ołtarzy nie moglibyśmy dzisiaj pewnie oglądać.
No to za chwileczkę pojawią się zarzuty, że z Funduszu Sprawiedliwości sfinansowane wozy strażackie teraz służą jeszcze klerowi.
A ja myślę, że to jest właśnie Lewica z Platformą i tam inni chcą tam się przyczepić do tego funduszu, bo, bo właśnie strażacy robią ołtarze z wozów strażackich. Marian, jak ty sądzisz?
Ja nie chciałbym kablować, ale zanim Marian odpowie, to też tak delikatnie tylko doniosę, bo to może warto, nie? Zawsze będę krócej siedział. <laughs> Że w, generalnie podczas świąt Wielkiej Nocy przy grobie pańskim też z reguły stoją strażacy. Nie wiem, czy to istotne, czy mało istotne, ale to tylko tak dla pamięci.
Będziesz siedział.
Odpowiedzi są po prostu uniwersalne. I tym uniwersalizmem wykazał się kolejny raz wielki potomek swojego pradziadka.
Pułkownik Rympałek.
Tak.
Wasza historia z murem i z pozorną obroną, bo to jest żadna obrona, ma tylko na celu jedną rzecz.
A!
Przykryć to, że chcecie wyprowadzić Polskę z Unii Europejskiej. To jest cel tej całej hucpy, którą dzisiaj przerabiamy non-stop.
Jak tak można sypać piachem w tryby Donalda Tuska?
Jak Donalda Tuska, pal licho Donalda Tuska, przecież chłop sam przeciwko sobie występuje. W wyborach do Parlamentu Europejskiego startuje. On nas chce ewidentnie wyprowadzić z Unii Europejskiej. Te bagna, mokradła, fortyfikacje, maszyny ruchome, nieruchome, to, to bo przecież to jest polewskie.
Wiesz, ja to się zastanawiam, bo te mokradła, bagna mają nas zabezpieczać też przed tymi nachodźcami od, od Łukaszenki i Putina, co tam pod płotem się przechadzają. To jak zrobią mokradła i bagna, to wtedy będzie bardziej humanitarnie, nie trzeba im będzie wtedy...
Ale mówisz, jak ludzie będą ginąć, tak?
Znaczy, no właśnie, ja nie wiem, może to jest po to, żeby właśnie im wtedy bardziej pomagać, bo jak oni tam ugrzęzną, to bez pomocy się nie da. Może to chodzi o to, żeby bardziej pomagać. Ja to taką koncepcję mam. Marian, jak ty myślisz?
Ale tu zacytować piosenkę zespołu T-Love z lat dziewięćdziesiątych. Jest super, jest super, więc o co ci chodzi? Kto oglądał teledysk, to wiedział, że tam ci mieli uczestnicy tego, tego teledysku przyklejone takie uśmiechy. No to ja polecam wysłuchanie tego bardzo znowu na czasie utworu. Ale widzą Państwo to, o czym, o czym zaczęliśmy mówić. Że ludzie, którzy nie mają pojęcia o Bożym świecie, rwą się do rządzenia innymi. I pan Hołownia, który no, nie udało mu się zostać zakonnikiem, to został komikiem, a potem prawie prezydentem, to w naszym kraju to się udaje, zaczyna uczyć ludzi Prowadzić działalność gospodarczą podczas nie wiem, czy on kiedykolwiek sprzedał cokolwiek innego niż używany samochód. To, to, to jest problem, bo oni tak, biznes to jest tak jak, tak jak w tych takich pseudodokumentach w niektórych stacjach komercyjnych, że głównie to jest o miłości i o romansach.
Książki sprzedał, które napisał.
Boże, wy tylko tej miłości i miłości.
To
Rozumiem, że rozochoceni dzisiaj jesteście po tych pomysłach pani Scheuring-Wielgus.
Każdy ma samochód luksusowy.
Tak.
Ja, słuchajcie,
Niby oponował, a tutaj miłość, miłość. Jedna.
pan, pan Hołownia to myśli, że jak ktoś zajmuje się, już nie mówię o produkcji, ale że jak ktoś jest, ktoś prowadzi sklep ogrodniczy, to potem poprowadzi sklep z ciastkami. Nic podobnego. Na każdej branży po prostu trzeba się znać, inaczej nie będzie się mogło kompetentnie obsługiwać klientów i, i, i stracić klientów. Człowiek powinien wrastać w pewną branżę, jej się trzymać. I oni tak, był taki pomysł, żeby tam panele fotowoltaiczne układali tam, nie wiem, górnicy, czy nie wiem, takie już mieli idiotyczne pomysły.
No to przecież to przecież, ale Marian, poczekaj, bo to z życia wzięte, przecież stoczniowcy mieli notabene przez taką firmę pana senatora, notabene też z Platformy Obywatelskiej. Jak stocznie zamykano, to wtedy stoczniowcy mogli sobie zrobić kurs strzyżenia psów. To taka branża beauty, beauty dla, dla czworonogów.
No, ale to taki eksperyment raz,
Albo niektórzy mogli pisać horoskopy dla psów.
taki eksperyment raz próbowano wprowadzić w Związku Radzieckim, gdzie rolników zamieniono najpierw w niewolników, a potem wysłano na tamten świat. To ostatecznie tak się, tak się kończy, jakaś walka z kułakami, walka z takim zawodem, próba przebranżowienia. To są
Znaczy Marian, to <laughs> dotykasz tematu, dotykasz tematu, który dotykasz tematu, który jest mi po części znany.
się nie skończą dobrze.
Tam był taki właśnie radziecki naukowiec, który wymyślił, że tam rośliny to mogą inaczej wegetować, tam, że jak się ziemniaki przykładowo posadzi w artyzm.
Ale może źle to rozumiemy, całe to przedsięwzięcie. Może po prostu ten człowiek zyskał uznanie publiczności, bo wreszcie umył nogi.
<laughs> To, to <laughs> Marian, było kiedyś coś takiego, ja nie pamiętam właśnie, to też taki kawał był, że przychodzi baca chyba do lekarza i mówi, że coś ma cały czas z tymi nogami i lekarz mu mówi, że trzeba te nogi myć. No ale przychodzi za jakiś czas i mówi, no dalej ma problem z tam ze skórą na tych nogach. Na co lekarz mówi, no ale tę wodę codziennie trzeba zmieniać. Więc może to o to chodzi, bo, a może to jest też taka instalacja, że właśnie też te kałuże, które były robione, że to wiesz, świeża woda to świeża instalacja. Jak jutro napada, to już nie ma.
Zbyt grubo prawda?
Może się popatrz.
Mordować patriotów.
No, chciałam zakończyć czymś lżejszym właśnie, No ale się nie dało. To nic.
No dobra, to spróbuj.
Jeszcze nie, no chciałam powiedzieć, słuchaj, jutro piątunio jest, piąteczek piątunio. Dla niektórych weekend zaczął się już wczoraj. W sumie dobrze, no jutro deszcz popada, będzie nowo, no, będą nowe instalacje artystyczne powstawały. Tylko proszę Państwa, koniecznie w butach i róbcie zdjęcie i zadbajcie o to, żeby ktoś klaskał z boku, bo inaczej to żadna sztuka.
Ale mycie nóg w butach to jednak kiepski pomysł.
Słuchaj, do tego jeszcze lewica nie doszła, zaraz...
Poczekaj, poczekaj, ty nie podpowiadaj, bo ci jeszcze buty zabiorą.
No właśnie, to z tym to trzeba uważać.
Ja pilnuję niczego, pilnuję portfela.
Proszę Państwa, dziękujemy za dzisiejsze spotkanie. Widzimy się my z Adrianem i z Państwem.
Przez Jensa Stoltenberga.
Chce tej polaryzacji. Ma na listach, na liście w Warszawie panią Stawińską, która to niedawno mówiła, że PiS to nie Polska, PiS to choroba. No jeśli to nie jest polaryzacja, to co to jest? To jest program Polityka na deser, telewizja w Polsce, Dorota Łosiewicz.
Stanisław Janecki, tak. Słuchałem pana Hołowni i po pierwsze tak. On chyba zdał sobie sprawę, że może być jednorazówką polityczną. To znaczy na jedną kadencję, że jeśli Donald Tusk tak będzie nic nie robił albo robił to, co nic nie załatwia, tylko yy, albo łamie prawo, albo konflikty roznieca, no to on jako żyrujący rządy yy, tych państwa traci najwięcej, no bo
Czy on już wie, że ci wyborcy, którzy zaufali w to, uwierzyli w to, że jest jakaś trzecia droga, że można y, jakąś, jakiś dialog prowadzić, no bo przecież to obiecywał Szymon Hołownia w kampanii. Mówił dość kłótni i do przodu. I nagle się okazało, że on te wszystkie kłótnie i jeszcze większą polaryzację żyruje. I chyba zdaje się, połapał się, że to ten jego elektorat może zostać w domu i nie być zachwycony i nie zagłosować na niego.
ma perspektywę wyborów prezydenckich, bo przecież Polskie Stronnictwo Ludowe poparło jego kandydaturę, więc ma to przed sobą. Ale jest tu jeden problem, który no, chyba nie powinien pan tego wywlekać publicznie. To znaczy wnoszę z tego, że ma pan jak...
Ale mówi i zachowuje się, jakby zaczynał mieć wstręt do koalicji, w której się znajduje. No bo tam było tyle upomnień do Donalda Tuska o tym, że nie można tylko mówić, że się odkurza, czyli że się sprząta, a co robi ta koalicja. Głównie tylko chce rozliczać, tak? I niewiele z tych rozliczeń, no ale niby sprzątają po tamtych, mówią przynajmniej, tak?
Oni śmiecą, a nie odkurzają. Na sprzątanie jak więcej jest na wyjściu niż na wejściu.
Ale przynajmniej o tym mówią. Potem ta polaryzacja, no przecież to nikt inny jak Donald Tusk próbuje odwrócić narrację i uciec od resetu, twierdząc, że to Prawo i Sprawiedliwość jest prorosyjskie.
Ja mam jedno takie zastrzeżenie. Panie Szymonie, niech pan popracuje nad tym trochę.
No bo nie może być tak, że mąż stanu, którego pan tu odgrywa wobec nas i wobec społeczeństwa, ma takie przykłady, takie trywialne przykłady, że a tam ktoś jest kuchtą, a tam czymś. Zamiast mówić o Polsce w takich kategoriach tam nowości technologicznych, jakiejś historii, to panu wszystko się kojarzy z jakimiś banalnymi pracami domowymi. No ja rozumiem, że pan ma przerąbane w domu, bo żona pana obarcza, bo sama jak lata tymi samolotami, to przecież nie ma czasu na te banalne czynności, a pan się do tego idealnie nadaje. Ale niech pan publicznie o tym nie mówi, bo ludzie nie chcą, żeby polityk, który ma aspiracje prezydenckie, był tylko od sprzątania, wycierania kurzy i tam gotowania zupy dla dzieci. Okropnie to brzmi.
No to jeszcze Krzysztof Śmiszek o Szymonie Hołowni.
Okazuje się, że Trzecia Droga no, jakoś nie pali się do, do zrealizowania tego, co było umówione, czyli do tej rotacyjnej zmiany na tym stanowisku.
Nie wiem, wydaje mi się, że to są, to są wrzutki medialne. Nie wiem, czy Trzecia Droga nie wierzy, że pan marszałek Hołownia zostanie, czy nie zostanie prezydentem i dlatego <laughs> zabezpieczają sobie niektórzy oczywiście w ramach przyjaznej debaty koalicyjnej, medialnej.
No, z tą przyjazną debatą koalicyjną to bywa różnie, panie pośle.
No pewnie, ale ja zapewniam, nikt nikogo nie chce pozbawić żadnego, żadnych umówionych stanowisk czy, czy, czy tych kwestii, które zostały uzgodnione. Niech Trzecia Droga się nie obawia, że Lewica będzie podważała jakiś ich, ich wpływ w koalicji rządzącej, ani Lewica nie zamierza pozbawiać Platformy Obywatelskiej żadnych stanowisk.
Lewicy to akurat trudno by było Platformę pozbawić jakichś stanowisk, bo Lewica ma najmniejszy wpływ. Bardzo pan redaktor umniejszył znaczenie pana Śmiszka, bo przecież pan Śmiszek jest ministrem, wiceministrem sprawiedliwości, choć chyba chwilowo na